Cześć wszystkim, witajcie na kanale Brit Polska. Z tej strony Marta i Marysia. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat chyba najpopularniejszej zabawki dla psów, czyli piłki. Opowiemy Wam, jak sprawić, żeby zabawa z piłką sprawiła nam i zarówno Waszym pupilom jak najwięcej przyjemności, ale żeby wynikało jak najmniej problemów związanych z ekscytacją.
Zacznijmy od tego, że rodzajów piłek jest naprawdę całe mnóstwo na rynku i wy, będąc opiekunami, właścicielami psów, jesteście pewnie często zakłopotani nieco mnogością wzorów, kolorów i wielkości. Yy, najważniejsze jest to, żebyście dobrali zawsze piłkę pod względem konkretnych yy, preferencji waszego psa. Yy, od czego zacząć? Jest kilka takich bardzo ważnych podpunktów, które powinniście wziąć pod uwagę. Przede wszystkim zaczniemy od wielkości. Pamiętajcie, że jeżeli macie dużego psa, no to z pewnością musi to być na tyle y, spora piłka, aby pies dawał radę ją wziąć w pysk, ale też nie na tyle mała, żeby ewentualnie mógł ją połknąć i żeby nie utkwiła mu w pysku. Fajne są też piłki, które mają takie specjalne żłobienia, ponieważ jest ją bardzo wygodnie złapać sobie w pyszczydło. Mniej się wyślizgują niż na przykład takie gładkie. Drugą bardzo ważną kwestią jest kwestia twardości. Jeżeli macie bardzo zaawansowanego, mocnego gryzacza, to używajcie piłek, które będą z odpowiednich tworzywek, czyli po prostu twardszych. Ewentualnie, jeżeli macie wrażliwca o delikatnym pyszczku, stawiajcie raczej na piłki piankowe i bardziej delikatne. Oczywiście, wiadomo, tych rodzajów materiałów jest naprawdę całkiem sporo. Prędzej czy później każda piłka niestety, ale będzie mogła ulec zniszczeniu. Nie ma czegoś takiego jak niezniszczalna zabawka. Pamiętajcie, żeby zawsze sprawdzać stan zabawki, zanim zaczniecie wspólną zabawę.
Tak, wspomniałaś tutaj właśnie o różnych rodzajach materiałów. Ja chciałabym jeszcze wspomnieć, żeby korzystać ze zabawek specjalnie przeznaczonych dla zwierząt. Słuchajcie, są stworzone piłki do zadań specjalnych. No i tutaj mamy bardzo dużo rodzajów piłek. Przede wszystkim mamy zwykłą piłkę piankową, w którą można się fajnie wgryźć. Jest to taka piłeczka, zwykła, typowa piłeczka do aportu, do łapania. Wziąć w kieszeń i pójść do parku. Dalej mamy piłeczkę przeznaczoną może bardziej nieco dla nocnych marków. Jest to piłeczka, która po jakby rzucie, po odbiciu yy, mieni się różnymi kolorowymi światełkami, co pozwala psiakom na łatwiejsze znalezienie ich w ciemnym terenie.
Ewentualnie też nam, jeżeli coś pójdzie nie tak i gdzieś piłka po prostu zawędruje za głęboko.
Kolejną piłeczką, którą chciałbyśmy Wam tutaj pokazać, jest piłka na sznurku. Jest to piłka świetna do takich dalszych rzutów albo na przykład do przeciągania się z psem. Ta dodatkowo ma takie fajne wypustki i dzięki czemu dobrze leży w psim pysku. No i na pewno sprawi Wam mnóstwo frajdy zabawa taką piłeczką na sznurku. No oczywiście Marta tutaj już wspominała, mamy piłeczki z różnymi wypustkami.
Które często masują dziąsła, albo ewentualnie takie, o, jeszcze piłki dentystyczne, które mają takie pokrętełka, które też ruszają się, zdrapując tą płytkę bakteryjną na zębach.
O, i mamy jeszcze na przykład piłeczki, które niekoniecznie będą się odbijały. One są raczej takie do turlania, do popychania noskiem, bo w środku takiej piłeczki jest y, otwór. W środku takiej piłeczki jest otwór i możemy wrzucić do niego różne smakołyki. Y, zamykamy do końca albo i nie.
W zależności od wielkości granulki. Jak macie większą, troszeczkę większe oczko, mniejszą możecie bardziej przycisnąć. To jest regulowane.
No i taki psiak wtedy czuje zapach. Jest to też fajna jakby zabawa do zachęcenia psa w ogóle do piłek, tak? Bo, bo jednak jest ten smakołyk w środku. No i wtedy taka piłka turla się po podłodze i wypadają z niej smakołyki. Pies jest dodatkowo nagradzany. Kolejna piłka, którą tutaj mamy na naszym piłeczkowym stoliku, jest to piłka ażurowa. Jest to bardzo fajna piłka, nawet jeżeli <laughs> macie ochotę sami sobie pognieść, to jest naprawdę przyjemna. Jest wykonana z bardzo fajnych mm, materiałów.
Zachęciłaś mnie. To jest, <laughs> to już sobie jeszcze pamiętasz.
No jest naprawdę miła do takiego miętolenia. No i y, przede wszystkim pies, biegnąc taką piłką, y, może swobodnie oddychać, bo taka piłeczka, jak widzimy, y, ma dziury, jest ażurowa. No i też jest świetna na przykład do różnych zabaw y, związanych z przeciąganiem. Daleko leci, same plusy.
To jest ulubiona piłka mojego psa. Uwielbia po prostu to łapać, ponieważ ja jej to delikatnie podrzucam. Ona łapie, ja mogę zapaść z drugiej strony, więc naprawdę super frajda. Uwielbiam.
I tutaj mamy kolejną piłeczkę, która wygląda niby na taką zwykłą piłeczkę, ale ta piłeczka unosi się na wodzie, więc jeżeli uwielbiacie takie zabawy, to na pewno sprawi dużo radości, bo jednak nie zatonie. No i oprócz tego pachnie wanilią. <laughs> Uwielbiam ten zapach i psy również uwielbiają, dlatego został wykorzystany aromat waniliowy. No i mamy jeszcze na przykład piłeczki, które są przeznaczone na gorące dni, z których będzie wyciekać woda tutaj takimi dziurkami. Co jeszcze, cóż jeszcze możemy tutaj pokazać? Mamy wyrzutnię do piłek. Wyrzutnia do piłek służy do tego, żeby wsadzić tutaj piłeczkę i w ten sposób poleci ona naprawdę daleko.
Dobra, jesteśmy już po szybkim przeglądzie piłek, wiemy co do czego, czego w ogóle się spodziewać na rynku. Natomiast teraz przejdźmy do tego, jak poprowadzić zabawę, aby była ona bezpieczna i niefrustrująca.
Najważniejszą kwestią jest to, żebyście podczas zabawy piłki wykonywali tylko kilka, je-, y, kilka rzutów za jednym razem. Chodzi mi o to, żebyście nie wchodzili w taką fazę rzucania, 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 żebyście nie zachowywali się jak mechaniczne ramię. Pamiętajcie, że takie ciągłe rzucanie może y, zachęcić psa do pogoni, ale nie tylko za piłkami, ale również za innymi przedmiotami. Najgorsze jest to, że pies, który mm, za bardzo wkręci się w taką ekscytację zarzucaną piłką, może potem mieć problemy z uspokojeniem się. Często takie fiksacje aż przeradzają się w rozmaite problemy, do których dochodzi podczas spaceru. Pies często zapomina o tym, że na przykład powinien przywitać się ze swoimi psimi kolegami, czy nawet załatwić swoje potrzeby fizjologiczne. Myśli tylko i wyłącznie o piłce. Dlatego jak jesteście na spacerze, super, zróbcie jakąś małą rozgrzewkę, przejdźcie się kawałek, a dopiero potem kilka razy rzućcie i przejdźcie dalej do kolejnego, kolejnej części spaceru.
Tak jak wspomniałaś o tym, o tej mechanicznej ręce, piłkę możemy wykorzystywać do różnego rodzaju zabaw. To niekoniecznie musi być po prostu takie bezsensowne rzucanie w ten sam punkt. Możemy na przykład rzucić i udać się z psem razem w pogoń, stworzyć sobie taki fajny wyścig. Oprócz tego możemy na przykład piłkę gdzieś schować i dopiero powiedzieć komendę aport i w, taki, w ten sposób pies może węszyć i poszukiwać piłki. I ta zabawa nie działa w ten sposób, że nie będzie tak bardzo nakręcać waszego psiaka i nie będzie go tak aż bardzo ekscytować, a pozwoli mu się troszkę wyciszyć dzięki węszeniu.
Możesz też wykorzystać piłkę jako formę nagrody. Także czasami podczas wykonywania różnych komend możesz w ramach nagrody taką piłkę po prostu psu podarować prosto do pyszczka. Czyli na przykład pies podaje łapkę, a ty raz dajesz mu smaczka, a raz na przykład dajesz mu piłkę. Możesz też taką piłkę w, na sznurku bardzo fajnie użyć w formie takiej nagrody w postaci przeciągania. Rzut piłki daleko i moment, kiedy pies łapie ją w pyszczydło, jest takim momentem, gdzie ta nagroda następuje w dużej odległości od nas. Natomiast jeśli zależy Ci na budowaniu wspólnej więzi ze swoim psem, postaraj się tą piłkę mieć przy sobie, czyli wtedy właśnie idealnie nadają się piłki na sznurkach, którymi po prostu przez chwilę się z psem poprzeciągasz. Możesz też uczyć różnego rodzaju e, fajnych komend na zasadzie e, puszczania, chwytania. W tym momencie też polecam Wam e, piłki, które mają jakieś rączki, jakieś sznurki, dlatego że e, nie jest zbyt wygodne wyjmowanie ewentualnie piłki po prostu z psiego pyska. Dodatkowo też pies nie czuje takiej utraty aportu, jeżeli zbawimy się z nim jednakowo różnymi dwiema zabawkami na, na uchwytach. Raz rzucamy jedną, na komendę zwalniamy i zapraszamy psa do chwytania drugiej zabawki.
Oprócz tego warto nauczyć psa, kiedy jest początek, a kiedy koniec zabawy. Wtedy będzie wiedział, że to od nas zależy, kiedy rozpoczynamy zabawę, a kiedy ją kończymy. E, oprócz tego e, taką zabawę piłką, e, którą jest jakby faza polowania, gonitwy, e, warto na koniec takiej zabawy dać mu jakiś e, szarpak czy coś, cokolwiek, co może e, pogryźć, bo zakończy to właśnie fazę polowania, gonitwy i pozwoli tak jakby rozszarpać ofiarę i pozwoli to na wyciszenie psa.
Pamiętaj też, żeby szanować po prostu psie zdanie, ponieważ no, nigdzie nie jest napisane, że konkretnie twój pies musi kochać piłki i musi po prostu szaleć na ich punkcie. Jeżeli niespecjalnie przepada za tego typu zabawką, spokojnie, na rynku jest tego naprawdę mnóstwo, więc możesz przebierać w różnych innych e, zabawkach. Natomiast jeśli zależy ci konkretnie na tym, żeby twój pies polubił jednak piłkę, możesz spróbować ją troszeczkę do tego zachęcić. Fajnym sposobem jest niesamowite zainteresowanie się tym przedmiotem, czyli mówienie wow, jakie to jest fajne, jak widzisz, że twój pies już na ciebie zerka. I w momencie, kiedy już jest na maksa nakręcony i już tylko czeka, aż po prostu dasz mu ten przedmiot, schowaj go i poczekaj po prostu do następnego razu. Zobaczysz, że twój pies będzie bardziej zaciekawiony tym, co masz w dłoni i będzie bardziej chętny do wspólnej zabawy.
Pamiętajcie też, żeby zbytnio nie forfo... <laughs> Pamiętajcie też, żeby zbytnio nie forsować waszych psiaków, zwłaszcza jeżeli są młodziutkie. Nie pozwalajmy na y, jakieś y, szalone gonitwy za piłką, bo może to po prostu skutkować różnymi y, problemami ze stawami, z łapkami i nie jest po prostu to dla nich zdrowe. To samo tyczy się starszych psów.
Pamiętajcie, żeby właśnie nie rzucać tych zabawek bardzo mocno, ponieważ takie hamowanie na nadgarstkach może być po prostu niebezpieczne. Bierzcie też pod uwagę zawsze podłoże, na którym się bawicie. Także zwracajcie uwagę na to, czy nie jest to jakaś śliska trawa po deszczu, czy na przykład nie jest to śliski lód albo y, mokry śnieg. Uważajcie też na to.
I uważajcie również na twarde powierzchnie, tak, bo jest to również nie, niekomfortowe dla psich stawów.
Tak. Lepiej wybrać sobie jakąś trawkę, jakąś fajną polankę, którą najpierw warto przejść wzdłuż i wszerz, zobaczyć, czy nie ma też ewentualnych dołków, w które mogłyby wpaść psie łapy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękujemy, że obejrzeliście nieco więcej na temat piłek i tych, tego, jak się poprawnie nimi bawić.
A i pamiętajcie jeszcze, żeby unikać rzucania piłek zabawy y, piłkami w obecności obcych psów, żeby nie doszło do niepotrzebnych awantur.
Dziękujemy Wam za dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam lajki.
Subskrypcje i dzwoneczek.
Do zobaczenia.
Pa! A, czekajcie, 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 słuchajcie, mamy dla Was konkurs.
Jeżeli marzycie o takiej pięknej piłce, o których opowiadałyśmy w dzisiejszym odcinku, mamy dla Was coś specjalnego. Chciałybyśmy, żebyście pod tym filmikiem w komentarzach napisali nam, jakie macie marzenie, jaka jest dla Was najbardziej idealna, wymarzona zabawka do wygrania. Właśnie te oto piękne piłeczki.